Czy ty naprawdę nigdy nie przestaniesz robić z siebie pośmiewiska, Zofio? Słowa mojej matki, Haliny, odbiły się echem w ozdobnej sali jak cichy, lecz bolesny cios. Były wypowiedziane chłodno, z tą samą surowością, do której przywykłam od dzieciństwa. Zamiast szeptać, mówiła na głos. Chciała, by wszyscy słyszeli. Chciała, bym się wstydziła publicznie. Staliśmy przy długim stole, pokrytym białym obrusem i świecami o zapachu lawendy. Sala była udekorowana w sposób idealny, niczym z katalogu ślubnego. To był dzień zaręczyn mojej kuzynki Natalii. Dzień, który miał być jej, ale jak zwykle, stał się kolejną okazją do tego, by mnie upokorzyć. A ten twój wyimaginowany narzeczony? Będzie dzisiaj, czy znowu ma zmyśloną konferencję w Nowym Jorku? Dodał mój ojciec, Tomasz, z ironicznym uśmiechem, którego tak dobrze znałam. Uśmiech ten był zimny, pusty. To nie był śmiech z radości. To była drwina. Świadoma. Obliczona. Nie odpowiedziałam. Spojrzałam tylko na stojącą nieopodal wazę z kwiatami. Udawałam, że nie słyszę. Ale słyszałam. I czułam, jak serce mi się ściska. Nazywam się Zofia. Mam 32 lata. I odkąd pamiętam, jestem tą inną w rodzinie. Od dziecka byłam porównywana do Natalii, pięknej, utalentowanej, idealnej Natalii. Ona zawsze miała wszystko. Elegancję. Pewność siebie. Karierę adwokacką. Partnera, który zachwycał rodzinę. A ja? Introwertyczna, z książką w ręku, zbyt cicha, zbyt zwyczajna. Pisałam opowiadania do szuflady. Pracowałam zdalnie jako redaktorka. Mieszkałam sama. Miałam kota. Dla mojej matki byłam rozczarowaniem. Dla ojca powodem do żartu. Dla reszty rodziny milczącą zagadką, którą łatwo było zignorować. W pewnym momencie przestałam nawet próbować się tłumaczyć. Bo i po co? Podczas rodzinnych spotkań atmosfera była zawsze napięta. Niby śmiechy, rozmowy, anegdoty. Ale ja siedziałam w kącie stołu, z kieliszkiem wina, z uśmiechem wyćwiczonym do perfekcji. Nauczyłam się nie płakać przy innych. Nauczyłam się nie reagować. Do dziś pamiętam tamten niedzielny obiad, 3 tygodnie przed zaręczynami Natalii. Właśnie wtedy, nie wiedzieć czemu, zdecydowałam się wypowiedzieć te słowa. Ja też jestem zaręczona. Zapanowała cisza. Ciocia Barbara zamarła z widelcem w powietrzu. Kuzyn Grzegorz parsknął śmiechem. Matka spojrzała na mnie z mieszaniną rozbawienia i pogardy. Z kim? Z tym twoim pisarzem z internetu? Zapytała Natalia z lekką złośliwością. Nie odpowiedziałam. Powiedziałam tylko, że on jest dyskretny. Że nie lubi rozgłosu.
Że być może nie będzie mógł przyjechać na uroczystość. Oczywiście nie uwierzyli. Od tego momentu zaczęli mnie wyśmiewać przy każdej okazji. Narzeczony Zofii stał się nowym żartem rodzinnym. Wymyślony chłopak. Mąż z papieru. A ja? Ja milczałam. Milczałam, bo nie wiedziałam jeszcze, jak to się wszystko skończy. Milczałam, bo miałam nadzieję, że los się w końcu odmieni. Że ktoś choć raz stanie po mojej stronie. Bo prawda była taka, że poznałam kogoś. Aleksander. Inny niż wszyscy. Spotkaliśmy się podczas konferencji literackiej w Krakowie. On był gościem honorowym, ja pomagałam przy organizacji. Wysoki, z przenikliwym spojrzeniem, ale łagodnym uśmiechem. Inteligentny, cichy, z klasą. Rozmawialiśmy o literaturze, polityce, życiu. Spotykaliśmy się od kilku miesięcy. Ale nie mówiłam o tym rodzinie. Bałam się. Bo wiedziałam, że nawet jeśli powiem prawdę, zrobią z niej karykaturę. Ale wtedy, w tej sali, pośród śmiechu, spojrzeń pełnych politowania, drwin i złośliwych komentarzy, wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Kiedy zegar wskazał godzinę 19, drzwi sali otworzyły się z cichym skrzypnięciem. Kilka osób spojrzało w tamtą stronę, nie zwracając szczególnej uwagi. Ale po chwili, gdy postać stojąca w drzwiach ruszyła w moją stronę, gwar ucichł. Wysoki mężczyzna, w eleganckim garniturze, z bukietem białych lilii w rękach, przeszedł przez salę z powagą i spokojem. Jego kroki odbijały się echem na marmurowej posadzce. Zatrzymał się przede mną. Spojrzał w oczy mojej matce, potem na ojca, następnie na Natalię i w końcu na mnie. Uśmiechnął się lekko. Skłonił głowę. I powiedział: Przepraszam za spóźnienie. Właśnie wyszedłem ze spotkania z prezydentem. Ale nie mogłem nie przyjść, obiecałem Zofii, że tu będę. W momencie, gdy Aleksander wypowiedział te kilka spokojnych słów, czas jakby się zatrzymał. Przepraszam za spóźnienie. Właśnie wyszedłem ze spotkania z prezydentem. Ale nie mogłem nie przyjść, obiecałem Zofii, że tu będę. W sali zapadła cisza. Prawdziwa. Namacalna. Każdy oddech wydawał się zbyt głośny. Nawet świece, które dotąd migotały beztrosko, teraz zdawały się płonąć ostrożniej. Spojrzałam na Aleksandra. W jego oczach nie było ani grama wahania. Stał spokojnie, z tym samym szlachetnym wyrazem twarzy, z jakim po raz pierwszy go ujrzałam. Bukiet lilii w jego dłoniach pachniał delikatnie, kontrastując z ciężarem atmosfery. Moja matka cofnęła się o krok. Ojciec odchrząknął nerwowo. Natalia zacisnęła palce na kieliszku. Tylko ja stałam nieruchomo, w szoku, zachwycie i niedowierzaniu jednocześnie.
Aleksander podszedł bliżej. Podał mi kwiaty i, nie odrywając wzroku, powiedział. Wyglądasz przepięknie. Moje serce zabiło mocniej. Wzięłam bukiet i poczułam, jak łzy zaczynają zbierać się w kącikach oczu. Nie z żalu. Nie z bólu. Ale z ulgi. Po raz pierwszy ktoś naprawdę był po mojej stronie. Publicznie. Otwarcie. Bez wstydu. Rozmowy przy stołach, które wcześniej wypełniały salę echem radości, teraz zamarły. Każdy patrzył. Nikt nie mówił. To było to samo milczenie, które znałam tak dobrze, ale tym razem to nie ja je niosłam. Tym razem oni nie wiedzieli, co opowiedzieć. Aleksander zwrócił się do mojej matki z uprzejmym skinieniem głowy. Pani Halino, dziękuję, że mogę uczestniczyć w tak ważnym wydarzeniu dla waszej rodziny. Matka otworzyła usta, jakby chciała coś powiedzieć, ale słowa nie przyszły. Kiwnęła tylko głową. Ojciec próbował odzyskać kontrolę. Pan spotkał się dziś z prezydentem. Tak. Rzeczywiście. Konsultowałem kwestie dotyczące reformy kulturalnej. Ale to osobna sprawa. Dziś jestem tutaj jako narzeczony Zofii. To jedno zdanie rozbiło wszystkie pozory. Wszystkie wątpliwości. Wszystkie żarty. Niektórzy mogliby zapytać, kim on właściwie był? Człowiekiem, który pojawił się w moim życiu w chwili, gdy najmniej się tego spodziewałam. Z pozoru zwykły uczestnik konferencji literackiej. Ale z każdym spotkaniem odkrywałam, że za jego spokojem kryje się głęboka siła. Był doradcą strategicznym dla instytucji kulturalnych, współpracował z rządem, pisał raporty, prowadził wykłady na temat wpływu sztuki na społeczeństwo. Ale nigdy się tym nie chwalił. Dla niego najważniejsze było, by być człowiekiem godnym zaufania. Pewnego wieczoru, kiedy siedzieliśmy razem przy herbacie, zapytałam go. Dlaczego się mną zainteresowałeś? Ja nie jestem spektakularna. Uśmiechnął się i odpowiedział. Bo ty jesteś prawdziwa, Zofio. I w świecie, gdzie wszystko jest na pokaz, prawda jest największym skarbem. Wróćmy do wieczoru zaręczyn Natalii. Po chwili zaskoczenia, Natalia podeszła do nas z wymuszonym uśmiechem. Jej ton był uprzejmy, lecz chłodny. Miło cię poznać, Aleksandrze. Zofia wspominała, że jesteś dość zajęty. To prawda. Ale dla niej zawsze znajdę czas. Odpowiedź była spokojna, lecz precyzyjna. Natalia odwróciła wzrok. W jej oczach zobaczyłam coś, czego nigdy wcześniej u niej nie widziałam, wątpliwość. Może nawet zazdrość. Dalsza część wieczoru minęła w zupełnie innej atmosferze.
Ludzie zaczęli podchodzić, zadawać pytania, próbować zrozumieć, kim jest ten tajemniczy mężczyzna. Aleksander był cierpliwy, uprzejmy, elokwentny. A ja po raz pierwszy w życiu nie czułam się gorsza. Czułam się widziana. Czułam się kochaną. Na koniec wieczoru, gdy większość gości zaczęła się rozchodzić, matka podeszła do mnie. Zatrzymała się, zerkając na Aleksandra, który rozmawiał z wujkiem Januszem przy stole. Dlaczego nic nam nie powiedziałaś? Zapytała cicho, prawie szeptem. Spojrzałam jej prosto w oczy. Nie było we mnie złości. Tylko spokój. Bo nigdy nie uwierzylibyście, że ktoś taki mógłby pokochać mnie. Kropka. Milczała. A ja odeszłam, zostawiając ją z tą jedyną prawdą, której nigdy nie chciała słyszeć. Choć wieczór zaręczyn Natalii zakończył się bez otwartych konfliktów, to cisza, która towarzyszyła mojemu odejściu z matką, nie była końcem, lecz początkiem. Początkiem nowego rozdziału mojego życia. Prawdziwego, niewyobrażonego. Nieudawanego. Ale również bardziej wymagającego niż cokolwiek, co znałam wcześniej. Następne dni były jak sen. Aleksander nie zniknął. Nie był jednorazową niespodzianką. Przeciwnie, był obecny bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Każdego ranka wysyłał mi wiadomość. Każdego wieczora dzwonił, choćby na 5 minut, by zapytać, jak się czuję. Zaproponował, bym towarzyszyła mu na kolacji z delegacją ministerialną, nie jako osoba towarzysząca, lecz jako partnerka. W jego świecie, pełnym formalnych spotkań, debat kulturalnych i wieczorów dyplomatycznych, moje istnienie miało mieć miejsce oficjalnie. Nie musisz się bać. Będziesz sobą. To wystarczy. Powiedział, kiedy zawahałam się, słysząc o liście gości. Ale ja bałam się nie sukni, nie rozmów przy winie, nie srebrnych sztućców czy obcych twarzy. Bałam się, że w jego świecie ja nie wystarczę. Kolacja odbyła się w zabytkowej willi na obrzeżach Warszawy. Sala była wypełniona znanymi twarzami z prasy, telewizji i polityki. Aleksander trzymał mnie za rękę, przedstawiając kolejnym osobom. To Zofia. Pisarka i moja narzeczona. Pisarka. Nie copywriterka. Nie freelancerka. Nie ta od tekstów. Pisarka. Brzmiało to jak pieśń dla moich uszu, choć serce wciąż biło mi jak szalone. Każdy uścisk dłoni, każde spojrzenie pełne oceny, każde pytanie o moje publikacje było dla mnie jak egzamin bez zapowiedzi. Czułam się jak aktorka grająca rolę, która może w każdej chwili zostać odebrana. W pewnym momencie, podczas deseru, podszedł do mnie mężczyzna w średnim wieku. Elegancki, z przenikliwym wzrokiem. Przedstawił się jako Konrad Radecki, dyrektor Fundacji Kulturalnej, bliski współpracownik Aleksandra.
Muszę przyznać, że nie spodziewałem się, że Aleksander zwiąże się z kimś spoza naszego środowiska. Powiedział z delikatnym uśmiechem, który bardziej przypominał maskę. Spojrzałam na niego spokojnie. To znaczy spoza świata polityki, tak? Zapytałam, celowo nie unosząc tonu. Dokładnie. Ale skoro tu jesteś, zakładam, że już wkrótce się dostosujesz. Nie odpowiedziałam. Uśmiechnęłam się, jakby jego słowa nie dosięgły mojego serca. Ale dosięgły. Bardziej niż chciałam przyznać. Kiedy wróciliśmy do mieszkania Aleksandra, milczałam. On zauważył, że coś mnie gnębi. To przez Konrada? Zapytał cicho, podając mi herbatę. Nie tylko przez niego. Przez wszystko. Przez to, że czuję się jak gość w życiu, które nie należy do mnie. Kropka. Usiadł obok mnie. Wziął moją dłoń i przez chwilę patrzył, nie mówiąc nic. Zofia, ja nie chcę, żebyś się zmieniała. Chcę, żebyś była tym, kim jesteś. Właśnie dlatego cię kocham. Ale rozumiem, że to może być trudne. Bo jest. Ja nie mam takiego obycia. Nie wiem, jak rozmawiać z ludźmi, którzy mówią o reformach i galach charytatywnych. A wiesz, co ja widzę, kiedy ty mówisz o literaturze, o emocjach, o ludziach? Widzę kobietę, której brakuje w tym świecie. Nie potrafiłam nic odpowiedzieć. Tylko się uśmiechnęłam i pozwoliłam sobie, po raz pierwszy od dawna, poczuć się wystarczającą. Ale nie wszyscy chcieli, by ta historia miała szczęśliwe zakończenie. Kilka dni później otrzymałam dziwną wiadomość e-mail. Nie było podpisu. Załącznik zawierał zdjęcie mnie sprzed kilku lat w niechlubnej sytuacji. Byłam wtedy na imprezie studenckiej. Ktoś zrobił zdjęcie w momencie, gdy śmiałam się z kieliszkiem w ręku, a światło lampy błyskowej nadało temu obrazowi wrażenie skandalu. Pod spodem znajdował się tylko krótki komentarz. Czy Aleksander wie, kim naprawdę jesteś? Moje dłonie zadrżały. W jednej chwili poczułam, jak cały mój wysiłek, moja odwaga, moje starania, moje marzenia mogą się rozpaść jak domek z kart. Nie spałam tej nocy. Siedziałam w kuchni, z kubkiem zimnej już herbaty, patrząc w ekran laptopa, na którym wciąż wyświetlało się to samo zdjęcie. Obraz z przeszłości, który miał moc zniszczyć wszystko, co udało mi się zbudować. W mojej głowie krążyło tylko jedno pytanie: kto? Kto chciał mnie zranić? Kto wiedział o tej fotografii? I dlaczego właśnie teraz? Na zdjęciu nie było nic, co obiektywnie mogłoby stanowić skandal.
Ale nie chodziło o fakt. Chodziło o interpretację. O insynuację. O to, by zniszczyć mój wizerunek w oczach Aleksandra i jego świata. Czy Aleksander wie, kim naprawdę jesteś? To jedno zdanie miało wystarczyć, by zaszczepić wątpliwość. By wywołać lęk. I, co gorsze, wstyd. Wzięłam głęboki oddech. Otworzyłam okno. Chłodne powietrze wdarło się do wnętrza mieszkania, jakby chcąc rozwiać moją panikę. Ale nic nie mogło mnie uspokoić. Postanowiłam, że mu powiem. Wszystko. Aleksander wrócił z delegacji około 9 rano. Uśmiechnął się na mój widok, ale szybko zauważył, że coś jest nie tak. Nie spałaś? Zapytał, zdejmując płaszcz. Musimy porozmawiać. W jego oczach pojawiło się zaniepokojenie. Usiadł naprzeciwko mnie przy stole. Wzięłam głęboki oddech i opowiedziałam mu wszystko o zdjęciu, o wiadomości, o tym, co wydarzyło się tamtej nocy sprzed lat. To nie była dramatyczna historia. Po prostu młodość, beztroska, alkohol i chwila nieuwagi. Ale w oczach opinii publicznej każdy szczegół mógł zostać przekształcony w broń. Słuchał uważnie, nie przerywając. Kiedy skończyłam, spojrzał na mnie i powiedział. Myślisz, że to mnie obchodzi? Zamarłam. Zofia, nie jesteś twoimi błędami. A jeśli ktoś próbuje cię zranić, to znaczy, że się ciebie boi. Nie dam się wciągnąć w tę grę. Łzy napłynęły mi do oczu. To nie były łzy strachu. To były łzy ulgi. Aleksander, z właściwą sobie metodycznością, postanowił działać. Skontaktował się z ekspertem do spraw cyberbezpieczeństwa, którego znał z jednej z komisji rządowych. W ciągu 2 dni ustalono, że wiadomość została wysłana z anonimowego konta, zarejestrowanego w Pradze, ale ślad prowadził dalej. Do osoby z mojego otoczenia. Nazwisko, które pojawiło się w analizie metadanych, zatrzymało czas. Natalia. Nie mogłam uwierzyć. Natalia? Ta sama kuzynka, która przez lata grała rolę ideału? Dlaczego? Z zazdrości? Z potrzeby kontroli? A może dlatego, że nie potrafiła znieść, że tym razem to nie ona była w centrum uwagi? Aleksander był ostrożny. Nie możemy działać impulsywnie. Najpierw spróbujmy z nią porozmawiać. Może miała powód. Może ktoś ją do tego zmusił. Chciałam w to wierzyć. Naprawdę. Ale coś we mnie, ta część, która przez lata była ignorowana, upokarzana, umniejszana, wiedziała. To nie był przypadek. To było celowe.
Zaproponowałam spotkanie w neutralnym miejscu, mała kawiarnia na Żoliborzu, którą dobrze znałyśmy z lat studenckich. Przyszła punktualnie. Ubrana perfekcyjnie, jak zwykle. Uśmiechnięta. Ułożona. Jakby nic się nie stało. Zofiuniu, miło cię widzieć. Co za niespodzianka. Usiadłam. Nie uśmiechnęłam się. Natalio, dlaczego to zrobiłaś? Uśmiech zbladł. Nie rozumiem, o czym mówisz. Wyjęłam telefon. Pokazałam zdjęcie. Potem analizę metadanych. I wiadomość. Jej oczy zwęziły się, twarz stężała. Bo nie zasługujesz na to wszystko. Wysyczała cicho. Całe życie byłaś cieniem. I nagle pojawia się on. Idealny. A ty? Ty masz być tą, która wszystko dostaje? Zamrugałam. Więc postanowiłaś mnie zniszczyć? Chciałam tylko przypomnieć wszystkim, kim jesteś. Żeby nie dali się zwieść. Zostawiłam ją przy stole. Nie odpowiedziałam więcej ani słowa. Ale czułam, że to nie koniec. Że jej działania to tylko wierzchołek góry lodowej. W nocy, gdy wszystko wydawało się ucichnąć. Około północy ktoś zapukał do drzwi mojego mieszkania. Aleksander był wtedy na spotkaniu służbowym w Gdańsku. Otworzyłam ostrożnie. Na wycieraczce leżała koperta. Bez adresata. W środku znajdowała się kopia mojego rękopisu, powieści, nad którą pracowałam od lat, z przekreślonym tytułem i dopiskiem flamastrem. To nie jest twoje. Nigdy nie było. Tamtej nocy nie zasnęłam. Trzymałam w dłoniach kopię mojego rękopisu, popisaną jaskrawym flamastrem, z tą jedną frazą, która miała zniszczyć mnie do końca. To nie jest twoje. Nigdy nie było. Ale coś się we mnie zmieniło. Po raz pierwszy nie poczułam strachu. Poczułam gniew. Zdrowy. Usprawiedliwiony. Potrzebny. Nie zamierzałam się chować. Ani przepraszać. Ani tłumaczyć się za to, kim jestem. Zbyt długo pozwalałam innym pisać moją historię za mnie. Tym razem ja zamierzałam chwycić za pióro. Następnego dnia poprosiłam Aleksandra, by zorganizował spotkanie z prawnikiem. Miałam zamiar oficjalnie zabezpieczyć swoje prawa autorskie do powieści, w obecnym kształcie, wraz ze wszystkimi wersjami roboczymi, notatkami, mailami i zapisami z chmury.
Dowody były jednoznaczne. Mój styl. Mój głos. Mój świat. Prawnik, kobieta o przenikliwym spojrzeniu i bezkompromisowym tonie, pokiwała głową, czytając fragmenty manuskryptu. Jeśli ktoś próbował to sobie przywłaszczyć, niech się przygotuje na proces. I porażkę. Nie bałam się już. Nawet jeśli wojna dopiero się zaczynała, tym razem miałam armię. Spotkałyśmy się jeszcze raz. Tym razem nie w kawiarni. Poprosiła o rozmowę. Twierdziła, że chce wszystko wyjaśnić. Była inna. Mniej wyniosła. Ale to nie była skrucha. To była panika ukryta pod maską dyplomacji. Zofia, nie chciałam ci zaszkodzić. To był impuls. Głupota. Zazdrość. Ty zawsze byłaś taka cicha, a teraz nagle wszyscy cię podziwiają. I to cię zabolało. Przerwałam jej. Milczała. Wzruszyła ramionami. Nie sądziłam, że zajdzie to tak daleko. Ale zaszło. I wiesz co? Już nie chodzi o książkę. Ani o Aleksandra. Chodzi o mnie. Już nigdy nie pozwolę ci, ani nikomu innemu, odebrać mi głosu. Nie czekałam na odpowiedź. Wyszłam. I po raz pierwszy poczułam, że drzwi, które zamknęłam za sobą, nie będą już musiały się otworzyć. Kilka miesięcy później, w pięknej sali Biblioteki Narodowej, odbyła się premiera mojej książki. Zatytułowałam ją Cień, który przestał być cieniem. Sala była pełna. Aleksander siedział w pierwszym rzędzie. Obok niego mój nowy wydawca, przedstawiciele mediów, krytycy, czytelnicy. Ale najważniejsza była dla mnie obecność mojej własnej odwagi. Bo nie pisałam już z potrzeby uznania. Pisałam, bo miałam coś do powiedzenia. I w końcu nauczyłam się mówić głośno. Podczas pytań od publiczności jedna z kobiet zapytała: czy historia głównej bohaterki jest autobiograficzna? Spojrzałam w stronę Aleksandra, który się uśmiechnął i skinął głową. W pewnym sensie tak. Ale to już nie historia o bólu. To historia o wolności. Od tamtego dnia wszystko się zmieniło. Ale nie chodzi o sławę. Ani sukces wydawniczy. Ani nawet o Aleksandra, choć jego obecność nadal była źródłem siły. Największą zmianą było to, że już nigdy więcej nie musiałam milczeć. Przestałam odwiedzać rodzinne spotkania, gdzie byłam tylko tłem. Przestałam szukać uznania tam, gdzie zawsze byłam odrzucana. Przestałam patrzeć w lustro i widzieć kogoś, kto nie pasuje. Bo teraz wiedziałam.
Nie trzeba pasować do cudzego obrazu szczęścia, by być szczęśliwym. Kiedy ostatni goście opuścili salę biblioteki, a światła przygasły, zostałam na chwilę sama. W dłoniach trzymałam egzemplarz książki. Pachniał nowością i papierem, ale też czymś więcej. Pachniał wolnością. Usiadłam na ławce przed wejściem, spojrzałam w niebo i uśmiechnęłam się do samej siebie. Po raz pierwszy nie musiałam sobie niczego udowadniać. Aleksander wyszedł i usiadł obok mnie. Dumna? Zapytał. Nie. Spokojna. I to był najpiękniejszy stan, jakiego mogłam doświadczyć. Nie każdy, kto milczy, jest słaby. Czasem milczenie to broń, która czeka na odpowiedni moment, by przemówić. A gdy w końcu przemówi, cisza po drugiej stronie jest najgłośniejszym dowodem zwycięstwa.